Edward Nowak był odnoszącym sukcesy przedsiębiorcą, właścicielem jednej z największych sieci hoteli w Europie. Bogaty od młodości, nigdy nie wiedział, co to znaczy cierpieć niedostatek. Dorastał otoczony luksusem, z pracownikami do dyspozycji i życiem bez trudności. Jednak w wieku 62 lat zaczął odczuwać głęboką pustkę. Wszystko, co zdobył, nie przynosiło mu prawdziwego szczęścia. Pewnej zimowej nocy, siedząc na tarasie swojego najdroższego hotelu w Warszawie, Eduard patrzył na ulicę i widział bezdomnych gromadzących się wokół prowizorycznych ognisk. Coś w nim się poruszyło. Jak oni żyli? Co czuli? Czy możliwe było, że ci ludzie mieli coś, czego on nie miał? Podjął więc drastyczną decyzję. Na pewien czas zostawi wszystko za sobą. Ogoli brodę, założy podarte i brudne ubrania i wmiesza się w bezdomnych. Musiał zrozumieć coś, czego pieniądze nigdy go nie nauczyły. Zanim przejdziemy dalej z tą niesamowitą historią, mam do ciebie prośbę. Jeśli podoba ci się ta opowieść i chcesz więcej inspirujących historii, zasubskrybuj kanał już teraz. Polub ten film i zostaw komentarz poniżej, co o nim myślisz. To bardzo pomaga naszej społeczności rosnąć i sprawia, że więcej osób ma dostęp do tych inspirujących wiadomości. Teraz wracamy do historii. Eduard pozbył się wszystkich kart i dokumentów. Mając przy sobie jedynie kilka monet, wyszedł na ulicę jako zwykły człowiek. Pierwszym ciosem była obojętność ludzi. Kiedy nosił garnitury, wszyscy patrzyli na niego z szacunkiem i podziwem. Teraz nikt nawet na niego nie spojrzał. Głód był jego pierwszym wyzwaniem. Przyzwyczajony do wykwintnych posiłków, przez cały dzień nie jadł nic, aż w końcu znalazł grupę bezdomnych w pobliżu dworca kolejowego. Mężczyzna o imieniu Stanisław podzielił się z nim kawałkiem suchego chleba. Ten gest go poruszył. Wiem, co to znaczy być głodnym, powiedział Stanisław. Tutaj pomagamy sobie nawzajem. Eduard nie mógł w to uwierzyć. Ludzie, którzy nie mieli nic, nadal dzielili się tym, co posiadali. Zaczął rozumieć, że istnieje rodzaj bogactwa, którego nigdy nie znał. W kolejnych dniach żył jak prawdziwy bezdomny. Nauczył się walczyć z zimnem, spać na kartonach i radzić sobie z obojętnością ludzi. Ale także usłyszał niesamowite historie, jak historia Heleny, nauczycielki, która straciła wszystko po śmierci syna. Albo Marka, byłego lekarza, który popadł w alkoholizm po śmierci żony w wypadku.
Z każdą opowieścią serce Eduarda otwierało się na rzeczywistość, którą wcześniej ignorował. Ludzie, których uważał za przegranych, przeżyli niewyobrażalne cierpienia. Pewnego dnia grupa bogatych młodych ludzi przechodziła obok niego i jego nowych znajomych. Śmiali się i szydzili z bezdomnych. Rzucili na ziemię monety, jakby dokarmiali zwierzęta. Eduard poczuł wstyd. Sam kiedyś robił podobne rzeczy, nie zdając sobie sprawy, jak bardzo to poniżające. To był moment, w którym zrozumiał prawdę, której nie chciał znać. Największym problemem świata nie jest bieda materialna, ale bieda ducha. Bogaci ludzie byli często najbardziej pustymi i okrutnymi. Tego wieczoru Eduard płakał. Nie z głodu, nie z zimna, ale z powodu własnej ślepoty. Jego pieniądze nigdy nie mogły kupić tego, co znalazł na ulicach: solidarności, pokory i prawdziwej miłości. Po 3 miesiącach życia jako bezdomny Eduard zdecydował, że czas wrócić, ale nie chciał po prostu wrócić do luksusu. Teraz miał cel. Kiedy ponownie wszedł do swojego hotelu, pracownicy ledwo go poznali. Po kąpieli, ostrzyżeniu i założeniu drogiego garnituru znów wyglądał jak dawniej, ale w środku był kimś zupełnie innym. Na konferencji prasowej ogłosił rewolucyjny projekt – stworzenie godnych schronisk dla bezdomnych, które dawałyby im realną szansę na nowy start. Zainwestował miliony, nie z powodu litości, ale ponieważ zrozumiał wartość ludzkiej godności. Kilka miesięcy później schroniska działały pełną parą. Marek wrócił do pracy jako lekarz. Helena zaczęła uczyć dzieci z biednych rodzin. Stanisław został koordynatorem jednego z projektów. Eduard czuł się bogatszy niż kiedykolwiek. Ale teraz jego bogactwo nie polegało na stanie konta, lecz na radości w oczach tych, którym pomógł. W Wigilię Bożego Narodzenia wrócił na miejsce, gdzie spotkał Stanisława i resztę. Usiadł obok jednego z bezdomnych i podał mu kanapkę. Mężczyzna spojrzał na niego z zaskoczeniem. Jesteś jednym z nich, powiedział, rozpoznając go. Eduard uśmiechnął się. Nie, teraz jestem jednym z was.